Cześć, zapraszam na przegląd nowej gazetki, nowego katalogu z narzędziami marki Parkside. Ten katalog rozpoczyna się od dwudziestego piątego sierpnia i trwa do trzydziestego pierwszego sierpnia. Na stronie trzydziestej ósmej od trzydziestego sierpnia, sobota, mamy tutaj za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych rozdrabniacz nożowy o mocy dwa tysiące czterysta watów. Powiem Wam, że nie miałem nigdy doświadczenia z tym rozdrabniaczem nożowym. Mam taki rozdrabniacz, ale to jest rozdrabniacz frezowy, który znakomicie się sprawdza. Można zobaczyć, jak działa właśnie taki frezowy rozdrabniacz. Nożowy pewnie robi taką sieczkę bardziej. Tutaj mamy dwa noże obrotowe wysokiej jakości, wykonane z utwardzanej stali specjalnej. W zestawie popychacz, worek zbiorczy, klucz imbusowy z kątowym śrubokrętem krzyżowym. I mamy sto złotych taniej. Moment obrotowy dwanaście niutonometrów, pojemność zbiornika czterdzieści pięć litrów, prędkość obrotowa na biegu jałowym cztery tysiące pięćset na minutę. Idealny do rozdrabniania ściętych roślin, zarośli krzewów, maksymalnie fi czterdzieści milimetrów. Obok na stronie mamy worek lub zestaw dwóch worków ogrodowych, dwieście siedemdziesiąt pięć litrów lub dwa razy sto dwadzieścia pięć litrów. Obok za dwadzieścia złotych lina wielofunkcyjna trzydzieści metrów, także online. Kompostownik trzysta litrów za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, sześćdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt dziewięć na siedemdziesiąt dziewięć i pół centymetra. Fajny, bo możemy dodatkowo zamykać go sobie. A za trzydzieści złotych mamy plandeki, dwie sztuki dwa na trzy metry lub plandeka trzy na cztery metry. W zestawie sznurki do mocowania. Fajny mały sekatorek o napięciu czterech woltów. W zestawie klucz płaski, klucz z gniazdem sześciokątnym, osłona na ostrze oraz przewód U S B typu C. Do cięcia pędów o grubości czternaście milimetrów. Za osiemdziesiąt złotych sekator ładowany przez U S B typu C. Okulary ochronne za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, elektryczne nożyce za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych o mocy czterystu pięćdziesięciu watów. Liczba obrotów trzy tysiące czterysta na minutę, długość cięcia około czterdzieści sześć centymetrów, maksymalna średnica gałęzi dwanaście milimetrów, a poniżej mamy sekatory kowadełkowy, nożycowy, nożyczki, a za około czterdzieści złotych sekator nożycowy do gałęzi lub pędów o średnicy fi dwadzieścia milimetrów marki Fiskars. Na kolejnej stronie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, obniżka o trzydzieści złotych, bardzo mocny odkurzacz z dmuchawą do liści o mocy dwa tysiące sześćset watów.
Jest u mnie na kanale bardzo dobry odkurzacz i jednocześnie rozdrabniacz. Rozdrabnia te liście, jak są za duże. Zmniejsza objętość liści dziesięć do jednego. I te liście gromadzą się nam tutaj w tym worku o pojemności trzydziestu czterech litrów. Także tą część sobie wymieniamy, ściągamy. Teraz służy nam to jako, yy, odkurzacz, a z drugiej strony jeszcze mamy tutaj drugą opcję. Po prostu stosujemy to jako dmuchawę. Nożyce do żywopłotu z teleskopowym trzonkiem o mocy siedemset dziesięć watów za dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Tutaj mamy jako jedno narzędzie, ale jest jeszcze taka opcja. Akurat może nie w tym, bo tutaj nie piszę o tym, że tutaj jeszcze jest druga opcja. To jest pojedyncze takie narzędzie, ale jest jeszcze takie podwójne, gdzie po prostu przystawkę tutaj tą odkręcamy i wkładamy sobie tutaj też takie na wysięgniku, taką pilarkę, okrzesywarkę. A poniżej mamy teleskopowe nożyce do przycinania z piłą. Element teleskopowy jeden przecinek sześć do dwa przecinek sześćdziesiąt pięć metra po rozłożeniu. Maksymalne cięcie nożyc do pielęgnacji drzew trzydzieści milimetrów, długość brzeszczotu około trzydzieści centymetrów i maksymalna średnica cięcia brzeszczotu to jest aż sześćdziesiąt milimetrów. Dużo narzędzi ogrodowych, praktycznie wszystkie tutaj mamy. Za pięćdziesiąt złotych, dwadzieścia złotych taniej. Teleskopowy sekator kowadełkowy. pięć stopni regulacji tutaj tych rączek od sześćdziesięciu czterech do osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Maksymalna średnica cięcia to jest czterdzieści milimetrów. Idealny do cięcia gałęzi, drzew, krzewów oraz bylin. Precyzyjne cięcie dzięki podwójnemu ostrzu. Również za taką samą kwotę teleskopowe nożyce do żywopłotu. Długość ramion teleskopowych sześćdziesiąt dwa do siedemdziesięciu siedmiu centymetrów. Grubość cięcia do sześciu milimetrów. czterdzieści złotych taniej mamy ostrzałeczkę sieciową o mocy osiemdziesięciu pięciu watów. Model P E K S G osiemdziesiąt pięć E cztery. W zestawie ściernica F I sto cztery milimetry i dwie śruby mocujące. Otwór tarczy F I dwadzieścia dwa milimetry. Grubość tej ściernicy to jest trzy przecinek dwa milimetry. Liczba obrotów silnika pięć tysięcy na minutę. Dodam jeszcze, że Parkside posiada taką ostrzałeczkę na akumulator dwudziestowoltowy z serii X dwadzieścia V Team.
Poniżej tej ostrzałki mamy przedłużacz bębnowy. Długość przewodu dziesięć metrów. Cztery gniazda zabezpieczone klapkami. Posiada termiczne zabezpieczenie przed przeciążeniem. Cena osiemdziesiąt złotych. Klasa wodoszczelności I P czterdzieści cztery. Piła do gałęzi z możliwością składania, blokadą, trzy kąty cięcia oraz z futerałem przypinanym do paska. Cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Długość brzeszczotu dwadzieścia centymetrów długości i mamy dwa warianty do wyboru. Jeszcze na kolejnej stronie to już mamy z Livarno pokrowiec na meble ogrodowe. Również trzy, trzy warianty do wyboru. siedemdziesiąt sześć na sto dziesięć razy dziewięćdziesiąt jeden razy osiemdziesiąt centymetrów i takie tutaj mamy różne wymiary podane. Stół ogrodowy z-, ze stołkami. Tutaj mamy stół okrągły. No różne rodzaje, no różne rzeczy możemy sobie poprzykrywać, jeżeli po prostu z tego nie korzystamy. Z wodoodpornego i odpornego na rozerwanie materiału. Także to cały ten katalog ogród tym razem. Także dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć i zapraszam na kolejne moje filmy. Hejka!